Dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, stała się katastrofa i jak sobie z nią poradzić? W kosie zaczęło paliwo wyciekać uszczelnieniem ze zbiornika paliwa.
Myszy zjadły korek.
Myszy, to akurat mało istotne, ale słuchajcie, mamy taką wiekową kosę i tutaj w tym miejscu często zdarza się, że zaczyna ciec. Trzeba to poprawić, zmienić. Jakie na to lekarstwo jest?
Śrubokręt jest lekarstwem na to, Dariuszu.
Śrubokręt i co jeszcze?
I gotówką 5 złotych.
No.
5 złotych gotówką i będziemy naprawiać.
Zobaczcie, jaka jest tania naprawa takiej kosy. 5 zł tylko.
Tak.
Kupujesz taki uszczelniacz gumowy, dwa wężyki. To się z dołu ze zbiornika wyciąga, to się wkłada.
Pokazujemy, jak to wkładamy śrubokręt.
Pokazujemy, jak to robić, żeby
O, ktoś tutaj już pakulę pchał. O, cyk.
ktoś tutaj <laughs> ktoś tu rzeczywiście pakułami tutaj chciał uszczelnić, ale nie dało się.
Wyciągamy stary. Tutaj ściągamy z gaźniczka przewody. Najlepiej śrubokręcikiem podważyć.
No. Można to zrobić na polu, gdy jesteście, gdzieś tam coś robicie, to nic tam...
Tak. Macie na polu sklep z wężykami od razu.
No.
Nie chcę zejść, co pomożemy mu trochę. Się skleił. O, Holender. A zakleiło go mocno.
Można było kombinerkami to uchwycić, wiesz?
Nie, ale on, widzisz? Aż się zatopił tak. O, jest.
No i zszedł cały.
Tak. I bierzemy nowy. Zakładamy. Nie pomylić tutaj końcówek.
Czarny głębiej, jasny.
To jest zwrot tutaj bliżej. Wkładamy filterek. O tak, wkładamy jedną stroną, tutaj wciskamy. Mamy już. Można przykręcić troszkę. O. Można powiedzieć, że gotowe. Jak za długi, to można go tam troszkę głębiej wsadzić.
Wepchnąć. Szybka robota, nie?
Tak jest.
Cały ten...
Patrzymy, czy działa. Czekaj, paliwo. Paliwo idzie.
I nie cieknie, zobacz, widzisz?
No to wiesz, to cieknie tylko wtedy, jak machasz kosą, co nie? I tak po jakimś czasie tam zacznie ciec, bo to takie dokładność marna tego.
Trochę
Ta guma jakoś tak się tu wyrabia się chyba od drgań kosy.
ale... No. Ja więcej...
O, tu jeszcze filterek z tego starego typu taki.
Zobacz, ja tych paków więcej wcześniej w domu ściągnąłem z tego.
Ja to u siebie tak jak to jest luźne, to tu taki cieniutki o-ring trzeba włożyć.
Ale... No.
No, zdjąć przewody, nałożyć o-ring, tam go podsadzić pod spód.
Ja wiem, czemu to cieknie, ty, bo jak pompką się pompuje, ciśnienie się wytwarza, no to
Nie, nie, to wiesz, to nie ma ciśnienia, bo w korku jest odpowietrzenie, ale chodzi o to, że piła drga i ta guma się po roku, dwóch, wiesz, wyrobi po prostu. Tutaj widać, że to jest już wyrobione takie ona.
też to. No.
Szybko to się zmienia, momentalnie.
Tak jest.
Parę sekund, 5 zł. Najlepiej do sklepu pojechać, który jest blisko, bo przesyłka więcej kosztuje niż to.
Tak, o ja dzisiaj zajechałem tam do sklepiku. Po drodze było.
To co, odpalamy i kosimy, nie? A ty jeszcze masz tą nową tamtą.
Jeszcze mam.
To <laughs> jeszcze się nie zużyła.
Jeszcze nie zużyła się.
<laughs> No to dobra, to akurat okazja. To akurat nie jest Demon, to jest Eurotech, ale to jest to samo co Demon starego typu. A tam jest Demon.
Ja pójdę przyniosę swoją tą starą jeszcze może.
To tam też jest Eurotech.
No, tylko jedna literka chyba się różni. Tu K, a u mnie C na końcu.
Nie wiem, czy jest sens tam to brać. Tą zobaczmy, jak chodzi.
Zobaczymy.
O tą zobaczmy i tamtą zobaczmy.
Poczekaj, jak chcesz zobaczyć jak chodzi, to trzeba na nogi ją postawić. Oj, poszła sobie. <laughs> Dobra.
Powiem Ci, w tych kosach chińskich trochę mnie wkurza to, że to się wszystko rusza i kręci.
O, patrz, panie.
Zauważyłeś?
A to tutaj...
Już podkładane coś pewnie.
A to śrubki nie ma chyba. A tam śrubka powinna być taka... Nie, nie ma tu nigdzie. No tutaj to coś nie poszło. Ktoś tu kombinował coś. Dobra, zobaczymy tylko czy odpali.
No, ale czekaj, bo <laughs> trzeba trzymać, bo poleci zaraz. Może stanie.
Ssanie do góry trzeba dać.
Tak? Nawet ładnie pracuje.
Prawie jak co roku.
No.
Aż wylewa tego. Bardzo dobra maszyna.
Bardzo.
I na tym koniec prezentacji.
Koniec.
Tak jest. To co teraz robimy?
Trzeba wykosić trochę, pokazać ludziom, jak kosi. No.
Pokazać, jak się kaleczymy.
No.
Nie przestrzegamy BHP i w ogóle.
No w ogóle, no to już i tak takich.
A wiesz co oznacza skrót BHP?
Co?
Bezpieczeństwo hamuje pracę. Także nie będziemy hamować dzisiaj pracy. Ciężko będziemy pracować.
Za dużo mamy hamulców w dzisiejszych czasach.
Tak.
Społeczeństwo nasze jest zahamowane z każdej strony. Już nie będę wymieniał punktowo, ale niestety nie chce się nic robić. Tyle jest hamulców, tyle jest.
Ja proponuję, że na dzisiaj wystarczy chyba już roboty, idziemy.
To co lubimy robić najbardziej.
Tak jest.
<laughs> No.
Jeść babkę ziemniaczaną.
A jeszcze powiedz, Maciej, bo ty używałeś rok czasu, jak ten się ci sprawuje Demon RQ, bo żeś napalił się w tamtym roku i jak on teraz?
Bardzo dobrze. Dobrze.
Wszystko w porządku?
Nie wiem, może zrobimy film, rozbierzemy, zobaczymy, jak się zużyło po roku.
No to w następnym tygodniu.
Zdejmiemy czapkę, cylinderek, zobaczymy, jak się zużyło, czy coś tam, jakieś ślady zużycia są.
No. Można by było. A co ona u Ciebie robiła? Prawie nic, co?
Nie no, trochę kosiłem.
Tak?
Nie tak mało.
No to dobra, to za tydzień spotykamy się i robimy film zdejmowanie czapy, cylindra. A może ty tam coś byś postawił większego zamiast ten takiego małego?
Od WS-ki mam. <laughs>
No to, ja wiem, pasuje, nie?
Się dopasuje. Się popieści i się zmieści.
Ty, bo we WSC średnica niewiele większa, tylko skok większy był, nie?
Nie no, w WS-ce sporo większa, a 52 w średnicy.
No to powiem Ci, że takie patrzę, to niewiele ona u Ciebie użytkowana, bo zadbana, ładna, czysta.
Nie no, to ja tam trochę, wiesz.
Zobacz, nie?
Rzeźce myję.
A jak ta głowica się spisuje, ta nowego typu?
Na razie się nie popsuła.
Nie, trawa się nie zawiązuje tutaj?
Nie, tutaj fajnie jest zrobione.
Tu jest ok, dobra.
Chociaż ja w tej swojej starej też już przerobiłem, że tam już nie zawija się trawa.
A tak, bo ten kielich założyłeś.
No.
To szybko, łatwo można podpatrzeć i sobie poprawić. Te nowe rozwiązania można sobie zaadoptować do starego typu kosy.
Nie. Takie
Fajnie wygląda. Ładna kosa.
rozbierze. A jeszcze ona nie palona po zimie.
Jeszcze nie uruchomiona.
Co, odpalamy?
Ale ona nie ma paliwa, żeby trzyma.
A ja mam paliwo.
Masz paliwo?
To tylko ja mieszankę inaczej robię. Nie 1, 2, 5, tylko 1, 5, 2.
No to nie. <laughs> To prawie tak samo jak ja.
Zobaczymy, jak odpali po zimie. Jeszcze w tym roku nie wyciągałem kosy, nie kosiłem kosą.
Ten rok jakiś taki jest dziwaczny, co Maciej?
Co?
Ten rok jakiś dziwny jest. Zupełnie inny od innych.
No, jakiś taki... Pogoda dziwna. W maju nawet ciepło i mokro, to jest sucho i zimno. O, paliwko poszło. Ssanie dajemy, jedyneczka. Zobaczymy, za którym okrążeniem pola.
No dawaj.
Działa!
Do zimy ładnie.
Ładnie. Jak mi się sztyl skończy, to taką sobie kupię.
Ten easy start ma też.
Fajny, nie?
Działa.
Dobra, to kończymy tę zabawę, bo ja dzisiaj nad kosy to akurat nie mam ochoty. Idziemy porobić to, co lubimy najlepiej.
Tak jest.
Pozdrawiamy serdecznie, do widzenia.
Na razie.